No witam wszystkich, kolejne dwa odcinki dzisiaj z Freezerii Deluxe dwieście pięćdziesiąt trzy i cztery. Namierzyłem w ostatnim odcinku ostatnie zamówienia, tak? Z tym cukiereczkiem. Mocha Mixer, nie? Potem jeszcze Nutty Blond, Nutty Butter Blondie, nie? Wam będziemy mieli dzisiaj w dwóch odcinkach dwa specjalne, co dają gwiazdkę. Także sobie trochę podbijemy nasze statystyki. Tam tych gwiazdek jeszcze jest do zdobycia sześćset plus, nie? Więc na tym etapie jeszcze tak regularnie nie podaję wam tej liczby. Ale jak już o tym wspomniałem, no to mogę powiedzieć, nie? sześćset dwie gwiazdki jeszcze są do zdobycia. sześćset dwie gwiazdki jeszcze do zdobycia. I tak mamy do zdobycia tych trzecich gwiazdek aż... Jesteśmy już po zdobyciu drugich srebrnych gwiazdek u wszystkich. Trzecie srebrne gwiazdki ma tylko sto jedenaście osób, czyli trzydzieści dwie osoby. trzydzieści dwie osoby nie mają trzeciej srebrnej. A ogólnie to osiemdziesiąt jeden ma tylko srebro, czyli pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dwie osoby. Ok. sześćdziesiąt dwie osoby nie mają w ogóle srebra. Takie to są te statystyki. Nie? sześćdziesiąt dwie osoby bez srebra. Ok, w ostatnim odcinku zaproponowałem, żeby może... To było tutaj, czy to było w paleterii? Chyba tu. Czy w paleterii? No, w którymś papasie zaproponowałem, żeby kolejność wyznaczyć naszych klientów, ale kolejności holidayów? No nie, to było w tym. Tak, to było nie w Skupiri H T. Nie, w, tak, w paleterii to było. To było w paleterii, nie mogło być to tutaj, bo w paleterii mamy zimę, nie? A tu mamy wiosnę. No dobrze, no to niech będzie Lepete, pierwszy, którego znalazłem bez trzeciej gwiazdki. Może jeszcze ktoś tam wcześniej był bez trzeciej gwiazdki, ale na razie namierzyłem Lepetę. No, ja nam bez trzeciej. Hakizak bez trzeciej, Grek bez trzeciej.
O, Dider jest. Mamy u kogo zdobywać te trzecie. Ale Daniela akurat jest od tego Holiday'a, więc może przyjść. Skyler. Ok, cynamonowe, cynamonowe ciasteczko z herbatką. Ok, Evelyn. Co my tu mamy? Brownie i espresso. Obrazkiem można sobie pomóc. I bardzo dobrze, że można sobie pomóc obrazkiem. Kolejność się zamieniła. Daniela. Śmietana czekoladowa. Cukiereczek jest potem. Najpierw jest czekolada, potem cukierek. Tu posypek nie ma, więc nałożymy tak jak na obrazku. <laughs> No jeszcze tej wiśni tam nie widać, więc nieźle. Co biorę zamówienie specjalne, to widzę wiśnię. Tajemniczą, bo nie pokazaną na obrazku. Okej. Perfekt. Pokrywają nam się dzisiaj odcinki z Fryzerii H D Deluxe i z Kupiri, nie? Tu i tu jest jakby jeden numerek odcinka ten sam.
Ok, Simon. Ja bym chętnie już przy, przy, wszystkie przygotował do końca. Ale nie zrobię closerowi, więc mogę jeszcze dla Lepete przygotować. Kiwi i niebieskie. Tam jest różowe. Matcha mixer drugie. Ok, teraz mogę to wydać. No i perfekta nie ma. Co z tym perfektem nie poszło? Szczęśliwa siódemka okazała się nieszczęśliwa. Jak widać, tutaj się nie potwierdziło, że szczęśliwa siódemka zawsze przynosi, przyniesie szczęście. No tu mi szczęście z perfektem nie przyniosło. Ale może tu przyniesie szczęśliwa siódemka szczęście, co? Tam jest nawet podpisane, że szczęśliwa siódemka. Ok, mogę to wydać, bo jest zmiksowane. Dobrze. Daniela Perfekta masz. To jest to. Kolejność, jak widać, będzie się zgadzać, bo Lepete jest... Nie, no dobra, nie będzie się, się zgadzać. Lepete jest teraz. Więc zamówienie jak będzie teraz. Perfekta nie ma, ok. Niebieskie, mango, ki, kokos i tropikale. Potem banany. Już idę, Lepete. Przygotuję tobie, żeby mógł ci zaraz wydać.
Lepete, tylko ciebie brakowało dzisiaj. Mocza mikser. Ok, i teraz nas przerzuci do joja. Kiwi i czerwone. Jeszcze jeden odcinek dzisiaj z, fryz z Fryzjerii Deluxe. Wpadnie, wpadnie do Was. Mam nadzieję, że nadążacie z oglądaniem, bo szkoda by było, żeby odcinki były przez kogoś nieobejrzane, bo potem są takie, no, przypadki może, że się jakby gubi wątek. No chyba, że jak nie gubicie wątku, jesteście na bieżąco. Albo, albo robicie sobie jakieś tam szybkie streszczenie. sto sześćdziesiąt dziewięć. Sandy Shota. Kompletnie co jest? Takie celowanie to jeszcze nie, nie się nie trafiło.
Zdarza mi się, żeby tak niecelnie trafiać, ale nie w taki sposób. No, zaliczyło mi chociaż, ale tutaj też nie było najlepiej. Wiemy, że ja jestem w stanie wystrzelać wszystkie obiekty. Ok, perfekt. Tutaj tak, tutaj tak, tu no te siódemki nie wyszły. O, jak widać, szczęśliwe siódemki się okazały nieszczęśliwe. Do kolejnych odcinków, cześć!